Dzień dobry. Kochani, znowu bardzo ważny temat, jakim są wibracje, czyli podnoszenie tych wibracji i obniżanie tych wibracji. Postanowiłam ten temat podzielić na dwa odcinki. W dzisiejszym chciałabym Wam powiedzieć o tym, co nam obniża wibracje, a w kolejnym opowiem o tym, w jaki sposób możemy te wibracje podnieść. Co będziecie mogli dzisiaj tutaj znaleźć? Po pierwsze chciałabym powiedzieć o tym, czym w ogóle są wibracje, dlatego że jest to jeden z takich tematów, który się obecnie bardzo przewija i mówi się o tym, że trzymaj wysokie wibracje, o to ma niskie wibracje i tak dalej, to mi obniża wibracje, to mi podnosi wibracje i tak dalej. Ale co to w ogóle są te wibracje? Czy my w ogóle jesteśmy tego świadomi? Uważam, że w dzisiejszych czasach ma to szczególne znaczenie, zawsze miało znaczenie i ma to związek z manifestowaniem rzeczywistości. Pewnie też byliście, część z Was jest zainteresowana tematem manifestacji, takiej świadomej manifestacji, czyli tym, co nam się w ogóle w życiu przydarza i to, jakie mamy wibracje, ma na to absolutnie zdecydowany wpływ, dlatego że rezonujemy z wydarzeniami czy z sytuacjami, które mają podobny poziom wibracyjny jak nasz. Temat afirmacji tutaj, prawda, czym są afirmacje, w jaki sposób właściwie afirmować i tak dalej. Ale to o tym akurat nie będzie w tym odcinku. Ten temat, mówię, wspominam o tym, bo ten temat zawsze był ważny, natomiast jest szczególnie ważny w dzisiejszych czasach w związku z tym, co się dzieje na tej naszej planecie. Myślę, że też coraz więcej o tym słyszycie, zwłaszcza jeżeli jesteście zainteresowani tematami rozwoju duchowego, rozwoju świadomości. W ogóle jakby tak trochę siedzicie w tych tematach, coraz więcej osób się tym interesuje. No właśnie między innymi, albo w dużej mierze, dlatego właśnie, że mamy takie czasy, a nie inne i myślę, że to się będzie jeszcze bardziej pogłębiać. Więc witam Was serdecznie na tym kanale i ten kanał jest w dużej mierze właśnie o tym, czyli jak łączyć psychologię, taką wiedzę bardziej tradycyjną, czy seksualność człowieka, bo są to dwa obszary, którymi się zajmuję, ponieważ jestem psychologiem i seksuologiem, właśnie z rozwojem duchowym. Ja bardzo często mówię o tym, że duchowość jest technologią i my trochę tak postrzegamy tą duchowość w taki sposób magiczny, wydaje nam się, że to są jakieś takie magiczne sprawy, ta duchowość, nie rozumiemy w ogóle, o co w tym chodzi. A jak zaczynamy w tym troszkę głębiej grzebać i trochę bardziej się tym interesować, no to nagle okazuje się, że nazywamy magią coś, czego tak naprawdę nie rozumiemy. No to są jakieś procesy za tym, stoją za tym jakieś procesy, o których nie mamy pojęcia i dlatego nam się to wydaje takie magiczne. Tak jak wiecie, no pokazać by komuś na przykład film na laptopie albo w telefonie, to też by tam zaglądał z tyłu, by się zastanawiał nad tym, jak ci ludzie tam weszli do środka, tak? Komuś mam na myśli na przykład jakieś plemiona w Amazonii czy w Afryce, chociaż myślę, że coraz mniej takich ludzi na świecie jest, którzy nie mają kontaktu z tego rodzaju technologią. No, zaglądaliby do tego telefonu, dlatego że nie wiedzieliby, jaka technologia za tym stoi. My wiemy, jesteśmy z tym troszkę bardziej otrzaskani, dlatego do tego telefonu tak nie zaglądamy. Ale podobnie jest z duchowością. Też nam się wydaje, że to są jakieś magiczne tematy, no ale nazywamy magią technologię, której nie znamy i której nie rozumiemy. Więc ja tutaj na tym kanale staram się trochę łączyć jedno z drugim i przepisywać Wam właśnie na język taki może czasem bardziej psychologiczny zagadnień związanych z duchowością, albo czasem właśnie tłumaczyć Wam zagadnienia psychologiczne czy związane z seksualnością człowieka właśnie trochę bardziej na tą taką technologię, czyli na duchowość, jaka za tym wszystkim stoi. Więc dlaczego ważne zagadnienie wibracji? Po pierwsze dlatego właśnie, że zawsze to było ważne w związku z manifestowaniem w życiu różnych rzeczy. Po drugie, dlatego ważne, że żyjemy w takich czasach, a nie innych i staje się to coraz bardziej istotne, w jaki sposób wibrujemy. Być może część z Was słyszała o tym, że następuje teraz właśnie wzniesienie ludzkości, to tak zwane w niebo wstąpienie, które oczywiście rozumieliśmy trochę inaczej, bo rozumieliśmy je przez pryzmat religii. Natomiast no, w moim odczuciu taka skuteczna duchowość no raczej stoi w opozycji do religii. I kiedyś łączyliśmy duchowość z religią, bo była to jedyna droga, jaką znaliśmy i właściwie teoretycznie tak powinno być, prawda? Że to jest pewien taki obszar, który dokładnie ogarnia te tematy rozwoju duchowego. No ale jakby to w Biblii też jest napisane, że po owocach ich poznacie, więc wiecie, jakie są owoce, możecie sobie jakby sami dopowiedzieć całą resztę. Także to by było w temacie tego, dlaczego akurat taki odcinek i czym są wibracje. Natomiast jak przejdziemy dalej sobie do tego, co te wibracje nam obniża, to chciałabym się tutaj skoncentrować na dwóch grupach czynników. Pierwsza grupa to są czynniki, które są związane z naszymi własnymi procesami. I tutaj chciałabym wziąć pod lupę różne zagadnienia związane z podświadomością, dlatego że wysokie wibracje, i to też Wam za chwilę wyjaśnię, o co tutaj chodzi, wysokie wibracje są związane z szerszą świadomością.
Szersza świadomość to znaczy wysokie wibracje. Jeżeli jesteśmy w niskich wibracjach, to wtedy ta świadomość jest ograniczona i wtedy właściwie bazujemy na podświadomości, jedziemy na tym tak zwanym automacie i na zapisach, które są zgromadzone w naszej podświadomości. Tak, może na ten moment brzmi to trochę mgliście, ale mam nadzieję, że za chwilę stanie się to jaśniejsze. Więc pierwsza grupa czynników to są wszystkie te rzeczy, które są związane z nami. One są związane z naszymi wewnętrznymi procesami, z przeżywanymi emocjami, z rolą, którą przyjmujemy albo w której się stawiamy i tak dalej. Więc powiemy sobie o tym właśnie, jakie emocje są niskowibracyjne, przy okazji jakich sytuacji te emocje czujemy. No, w kolejnym odcinku, co możemy dalej z tym zrobić. Druga grupa czynników to są takie czynniki, które są związane z tematami bardziej zewnętrznymi, czyli na przykład w jaki sposób wpływają na nas miejsca, jak wpływają na nas różne treści, które do nas trafiają, telewizja, filmy, muzyka, ludzie, bądź też pokarmy, które spożywamy. Mam na myśli tutaj na przykład mięso, alkohol, używki i tego typu tematy. Więc przez to wszystko sobie przejdziemy. Mam nadzieję, że będziecie żyli trochę bardziej świadomie, będziecie wiedzieli przynajmniej, co się z Wami dzieje, dlaczego się z Wami dzieje, będziecie mieli większą kontrolę nad tym. No i tym samym będziecie trochę bliżej tego szczęśliwego życia spełnionego, o jakie przecież nam wszystkim chodzi. Więc ten kanał właśnie ma na celu wsparcie Was w tych wszystkich procesach i pomoc w rozwoju świadomości. Dłużej się już nie rozgaduję, zapraszam Was serdecznie. Dobrze, słuchajcie, zacznijmy sobie od wyjaśnienia tego, czym są wibracje. Wibracje to jest pojęcie fizyczne. To nie jest coś, co jest pojęciem takim stricte duchowym. Zresztą, jak dla mnie, to jest właśnie jeden z tych pierwszych kroków, które wykonujemy do miejsca, gdzie duchowość spotyka się z nauką i duchowość jest właśnie technologią. Za duchowością stoi pewna technologia. Ja Wam przeczytam tutaj cytat z Einsteina, bo dla mnie właśnie Einstein, no na pewno też Tesla, to byli ci pierwsi naukowcy, którzy właśnie łączyli duchowość z technologią, czy łączyli fizykę z duchowością. Kolejną taką postacią świata naukowego bym powiedziała, że był Carl Gustav Jung, także myślę sobie, żebyśmy się tutaj spotkali, bo mamy trochę podobne podejście. On też zauważał właśnie wpływ, mówił w ogóle przecież o podświadomości zbiorowej, mówił, powoływał jakby tutaj do tablicy takie różne pojęcia, które dopiero później zaczynaliśmy w tej współczesnej psychologii rozumieć, zaczynamy je w tej chwili rozumieć.
A on był taką osobą, która jako jedna z pierwszych, jeśli nie pierwsza, zaczynała dawać sygnał, że tutaj coś jest na rzeczy. Także ja się czuję <laughs> trochę kontynuatorem, bo to nazwisko to jest moje własne i to jest w dodatku nazwisko z urodzenia, bo to jest moje panieńskie nazwisko, także to nie jest jakieś wymyślone i no oczywiście wiemy, że nie ma przypadków, także na pewno tutaj też to jakoś tam się łączy, jakoś się w to wszystko wpisuje. Więc słowa Alberta Einsteina. Wszyscy byliśmy w błędzie, bo to, co nazywamy materią, jest energią, której wibracja została spowolniona do poziomu odbieranego przez zmysły. O co tutaj chodzi? Chodzi o to, że wszystko w jakiś sposób wibruje. Tak naprawdę wszystko, co nas otacza, jest pewną formą energii. Możemy powiedzieć, że mamy wibracje wysokie i niskie, ale mamy też wibracje szybkie i wolne. Więc bym powiedziała, że te wszystkie ciała subtelne, właśnie ten świat duchowości, bo duchowość to jest świat energii subtelnych, to są wszystkie te wibracje, czytaj, częstotliwości. W fizyce to się chyba nazywa w ogóle promieniowanie. One są szybkie. One po prostu, te drgania są bardzo szybkie. W momencie, kiedy to jest spowolnione i ta materia wibruje trochę wolniej, to wtedy staje się materią, zagęszcza się i wtedy jest dostępna naszym zmysłom. Tak, czyli mamy świat energii, który jest dostępny naszym zmysłom, wolno wibrująca energia, która jest materią, którą możemy doświadczać naszym zmysłom. Możemy ją powąchać, posmakować, zobaczyć, usłyszeć, dotknąć. I ta forma energii, która nie jest dostępna naszym zmysłom, dlatego że jest tak na szybkich częstotliwościach, wibruje tak szybko, że naszym zmysłom nie jest dostępna. Albo przynajmniej naszym zmysłom fizycznym, bo ona jest dostępna innym naszym zmysłom, które też posiadamy, ale które są nazywane tymi takimi zmysłami, parazmysłami, prawda? Czyli tymi szóstymi zmysłami, typu właśnie jasnosłyszenie, jasnowidzenie, jasnoodczuwanie czy jasnowiedzenie. Wszyscy ludzie mają takie zmysły, tylko one są po prostu zwyczajnie nierozwinięte. No nierozwinięte dlatego, że zostały gdzieś tam na jakimś etapie zablokowane, ale ten odcinek nie jest o tym. Ja o takich rzeczach mówiłam w innych odcinkach na temat na przykład pewnie pochodzenia człowieka, czy w ogóle rozwoju cywilizacji na Ziemi i tak dalej, czy jak kosmicznego ujawnienia. Są inne odcinki u mnie na kanale, jeżeli jesteście zainteresowani takimi tematami, w których więcej mówię na ten temat. Teraz chciałam się skoncentrować na tych wibracjach, dlatego że ten temat jest i tak już opasły. Tak więc podsumowując, mamy wibracje, które są szybkie i to wtedy są te takie niedostępne naszym zmysłom tematy i które są spowolnione i wtedy są dostępne naszym zmysłom, dlatego że one są w tym świecie materialnym.
Ale też mamy wibracje, które są wysokie i niskie. I tu bym powiedziała, że trochę tak naprawdę te szybkie mają związek z wysokimi, chociaż to nie jest tożsame, jak i te niskie mają związek z tymi wolnymi. Fajnie to oddaje system czakrowy. Jeżeli się poruszacie w tym systemie czakrowym w miarę sprawnie i jakby rozumiecie, o co tutaj chodzi. Tutaj mamy z kolei światło, które można powiedzieć, że na pewnym poziomie my jesteśmy taką wiązką światła. Nasza istota jest właśnie taką wąską białego światła, które się rozszczepia w przejściu przez pryzmat właśnie w tą taką tęczę, którą odzwierciedlają kolory naszych czakramów, tak? Począwszy od czerwonego na samym dole, pomarańczowy, potem mamy żółty, zielone serce, no i te trzy wyższe czakry, czyli niebieski, indygo i fioletowy. I też czakry macie przypisane do różnych obszarów życia, które są związane właśnie z ciasno upakowaną materią, czyli tam, gdzie mamy te wolne wibracje, bo to jest bardziej materia, czyli osadzenie w ogóle w ziemię, w byciu, w ciele i to są dolne czakry, bo mamy czakrę korzenia, potem mamy czakrę kreacji, pomarańczową czakrę sakralną, potem mamy coraz wyżej, prawda, aż do tych takich wysoko wibrujących czakr związanych z duchowością, fioletowych czy rozbłyskujących białym światłem. Więc mówię o tym wszystkim, żeby Was trochę tak bardziej zakotwiczyć i połączyć Wam różne wątki. Może część z Was już na tym etapie odpadnie, bo być może część z Was oczekiwała tego, że to będzie jakiś taki, wiecie, szybki, krótki odcinek na zasadzie tutaj 5 sposobów na podniesienie wibracji, czy obniżenie wibracji, czy uniknięcie tego, co działa na nas negatywnie. Ale kochani, ten kanał nie jest o tym. Ten kanał jest o czymś innym. Ja nie jestem w stanie w ten sposób z Wami komunikować, więc ja bardziej Wam opowiadam różne historie. Poza tym nie mam złudzeń co do tego, że jeżeli pracujemy nad swoim rozwojem osobistym, swoim rozwojem duchowym, to nie da się tego zrobić w ten sposób, żeby to było pięć metod na to, czy 5 metod na coś innego. Tutaj bardziej chciałabym Was trochę zmuszać do refleksji, do zatrzymania się nad swoim własnym życiem, do zastanowienia się nad różnymi rzeczami, dlatego że tam jest rozwój. Bez refleksji, bez autorefleksji, bez zatrzymania się, bez takiego tak naprawdę powolnego i bez gruntownej zmiany swojego podejścia do różnych spraw i w ogóle widzenia rzeczy, Nie da się tego zrobić, bo to wszystko się robi strasznie powierzchowne, a my tutaj mówimy o naprawdę głębokiej zmianie i trzeba o tym posłuchać wystarczająco długo, czasami nawet obejrzeć sobie jakiś odcinek parę razy, żeby coś w nas zaklikało. Dlatego, że słuchajcie, problem polega na tym, że... O, przepraszam, tu mi się komórka włączyła, będę musiała ją wyciszyć. Problem polega na tym, że ogromna, ogromna, ogromna większość ludzi na tej planecie ma bardzo ograniczoną świadomość. Tym samym ma bardzo niskie wibracje. My się do tego przyzwyczailiśmy, traktujemy to jako normę, wydaje nam się to coś to absolutnie normalne i naturalne, bo po prostu to jest elementem naszej zwykłej codzienności, ale to nie jest właściwe. Prawda jest taka, że my jesteśmy naprawdę przepięknymi istotami boskimi, które działają na poniżej 1% w ogóle swojego potencjału. Więc to, czego Wy doświadczacie, czego wszyscy doświadczamy w tej rzeczywistości, to jest poniżej 1% naszego potencjału. Więc możecie sobie wyobrazić, jak pięknie moglibyśmy żyć. I ludzie mają bardzo zablokowaną świadomość. I dlatego czasami, wiecie, no takie słowa, jakie się słyszy, no my mamy takie uczucie w ogóle jakiegoś prania głowy, że to nam w ogóle, ja tego nie pomieszczę, nie dam sobie z tym rady. Notabene nagrałam też taki odcinek na temat tego, jak coś nam pierze głowę, jak sobie z tym radzić, także możecie sobie zobaczyć. Jak dam radę, to Wam tutaj wrzucę, jak nie, to sobie poszukajcie u mnie na kanale. Dlatego, że mamy w sobie blokadę na treści z tego poziomu. I nam się to wydaje, że to jest takie wywrotowe i tak dalej. Ale jak będziemy o tym słuchać, po prostu troszeczkę się na to otworzymy. I temu też ma służyć ten kanał, żebyście się troszeczkę otworzyli na to i powoli wpuścili do swojej głowy po prostu inny sposób myślenia w ogóle o rzeczywistości. On nie jest po to, żeby Wam zagrozić, tylko on jest po to, żeby Wam pomóc i żeby Was wesprzeć. Również w tym przechodzeniu do tej, daj Boże, lepszego świata, jaki mamy w tej chwili. No właśnie. Ja Wam powiem, że dla mnie najbardziej takim, no bo oczywiście nie da się tutaj uciec od jakichś własnych historii, jakichś własnych doświadczeń i one zdecydowanie wzbogacają moją pracę jako psychologa czy jako seksuologa, a pracuję z ludźmi właściwie już prawie 20 lat, więc tych historii ludzkich się przewinęła cała masa, ale również moich jakichś własnych procesów, jakichś moich własnych doświadczeń. Dlatego ja sama na własnej skórze też różne sytuacje poznałam i byłam w różnych miejscach i próbowałam różnych rzeczy, dlatego po prostu wiem, jak różne sytuacje działają i co one potrafią zrobić z naszą świadomością. Na przykład powiem Wam, że bardzo wyraźnie widać podczas oczyszczania energetycznego, jak połączone są wibracje z poziomem świadomości. I w momencie, kiedy na przykład macie jakieś problemy energetyczne, To wpływają one na zablokowanie naszej świadomości. I ja myślę, że cała masa ludzi ma właśnie problemy energetyczne. Nasze systemy energetyczne są poblokowane, tym samym nasze wibracje są bardzo niskie. My nawet w ogóle nie wiemy, że my mamy takie niskie wibracje. I w momencie, kiedy na przykład robimy sobie oczyszczanie energetyczne, to wtedy zaczynamy czuć się lepiej, bo nam rosną wibracje, ale też nasza świadomość zaczyna być odblokowywana i nagle my zaczynamy sobie różne rzeczy uświadamiać. To jest trochę tak, jak my byśmy... Ja czasami właśnie robię takie porównanie, że nasza świadomość to jest trochę tak jak taka latarka, światło latarki, z którą wchodzimy do jakiegoś pomieszczenia, które jest totalnie ciemne. My nawet w ogóle nie wiemy, co to jest za pomieszczenie. To może być piwnica, może być stare zamczysko, może być strych, może być mieszkanie. Nie wiemy. Mamy tylko jakieś wąskie światełko latarki i tym wąskim światełkiem latarki, tak jak światełkiem naszej świadomości, oświetlamy to pomieszczenie. I co jest jakby w spektrum tego światła, tej latarki, no to ono, wydobywamy to z mroku, my to sobie uświadamiamy. Ale my po prostu jesteśmy jak dzieci we mgle. No albo no właśnie, dziecko we mgle z latarką, no to przecież to niewiele tam widać. To jest nasza świadomość. Nasza świadomość jest bardzo wąska. W momencie, jak oczyszczamy sobie swoje systemy energetyczne, zaczynamy się właśnie lepiej czuć i zaczynamy sobie różne rzeczy uświadamiać. Tym samym wychodzimy z takiego oprogramowania, jakie mamy w podświadomości, bo zazwyczaj jesteśmy w życiu kierowani zapisami z naszej podświadomości. My jesteśmy na tym takim automacie, my nie żyjemy świadomie. My nawet nie wiemy, co to znaczy żyć świadomie. Tylko jedziemy na tym tak zwanym automacie i tylko po prostu momentami się na pewnych sytuacjach łapiemy i na przykład coś właśnie wejdzie w światło naszej świadomości i my sobie uświadamiamy, że o, to robię na przykład, o, to powiedziałem, albo nie wiem, pokłócimy się z kimś i na przykład jak mu przebaczymy, to zaczynamy w ogóle akceptować na przykład jakieś jego zachowania albo jakiś swój własny proces. Zaczynamy na przykład widzieć to, że byliśmy w swoim własnym procesie, graliśmy w swoim własnym filmie i on też grał w jakimś swoim własnym filmie, ale wcześniej tego nie widzieliśmy, bo byliśmy pochłonięci przez jakieś emocje, które nami targały, przez jakieś żale, złości, pretensje i tak dalej. Zwróćcie uwagę, że jak jesteście pochłonięci różnymi emocjami, takimi negatywnymi emocjami, takimi, też ja nie lubię właściwie emocje nazywać negatywnymi, takimi właśnie niskowibracyjnymi emocjami, no to wtedy macie zablokowaną świadomość. Lub mówimy rzeczy, których tak naprawdę nie myślimy, albo których tak naprawdę nie chcemy powiedzieć. Potem się łapiemy, potem jak nam przejdzie złość. To są dokładnie przykłady tego, kiedy jesteśmy pod wpływem emocji niskowibracyjnych i następuje zablokowanie naszej świadomości. Tak jak na przykład ludzie, nie wiem, zabijają kogoś w afekcie.
Bo są pochłonięci właśnie czymś. Kochani, i jak zwykle, żeby ten filmik nie był za długi, wiem, że de facto nie przeszłam za bardzo do konkretów, no ale trudno, konkrety będą trochę później. Sądzę, że ta rozbiegówka i tak miała znaczenie i była ważna. Jeżeli macie ochotę zobaczyć cały odcinek w pełnej wersji, to zapraszam Was do siebie na stronę. Tutaj w opisie macie link, wystarczy na niego kliknąć i będziecie mogli sobie zobaczyć wszystko jak w telewizorze. A ja na razie bardzo dziękuję. Jeżeli się przydało to, co widzieliście, to proszę jak zwykle o pozostawienie łapki w górze i subskrybowanie mojego kanału, jeżeli do tej pory tego nie robicie, a podobało Wam się to, co widzicie. Na razie.